Super atmosfera, dużo ciekawych gości.
Super, wiesz, i to jest właśnie fajne, to co cenię w takich ludziach jak Kamil, to to, że właśnie oni przejawiają takie inicjatywy, wiesz, robią takie rzeczy.
Krypto jest też dla młodych, zapraszamy, jest dużo ludzi, którzy chcą pogadać. I w krypto są dziewczyny.
Dlatego wpadajcie na Krypto Silesia, na wszystkie następne edycje, my też postaramy się być.
Krypto Silesia to bardzo fajny zjazd miłośników wszystkich kryptowalut, ale odbywa się na Śląsku, więc jest to zgodne z moją duszą. Jestem Ślązakiem.
Bardzo fajna konferencja, jak zwykle Kamil na najwyższym poziomie zorganizował to. No i przede wszystkim też bardzo fajne miejsce, czyli te Muzeum Śląskie. Naprawdę ekstra, ekstra, jestem bardzo zadowolony.